Like and subscribe. Zostaw komcia. Powiedz, co myślisz i zaczynamy. Mam dla was ciekawy, ciekawy koncept, nad który się natknąłem i który im dłużej o nim myślę, tym więcej ma dla mnie sensu. Pamiętacie, ile czasu rozmawialiśmy o AI art? O sztuce SI? A dostałem argument, który mnie bardzo zaciekawił, mianowicie mówiący o tym, że uwaga, uwaga, sztuka tworzona przez SI umiera. Że zdycha. I to jest coś, co od kiedy to usłyszałem, to jakby coraz mocniej to próbuję, wiecie, przetrawić i kupuję tę narrację. Sztuka tworzona przez sztuczną inteligencję. Bo i wyjaśnijmy sobie jakby kontekst, tak? A kiedy mówimy sztuka tworzona przez SI, a to mówimy przede wszystkim o komercyjnym wykorzystaniu. Tak? To znaczy o tym, że ja zostaję artystą, który tworzy z pomocą swojego ulubionego edytora sztukę, tak? I właśnie Cezar gets it, nie? Cezar widzę, że idzie w dobrym kierunku. Bo deal jest taki, że z tą tworzoną przez SI sztuką jest tak, że ona opiera się na wpisywaniu promptów, tak? Tak? Na tym, że ja wklepuję rzecz. I teraz Adobe, co prawda, testuje coś, co się chyba Firebird nazywa, co jest zajebiste w generowaniu właśnie promptów i robi, jest w becie i robi fajne rzeczy, naprawdę. W sensie takie dobrze wyglądające rzeczy. Ale Problem z tą sztuką polega na tym, że ty jako osoba, która ma ją generować, ty masz po prostu wpisywać zdania. To jakby masz wklepywać input, tak? Który sztuczna inteligencja przerabia na obrazek. I ty nie tworzysz nic oryginalnego, a jednocześnie ile jesteś w stanie wygenerować takich obrazków, zanim zastrzyki dopaminy z tego, że wygenerowałeś kolejny ładny obrazek, zgasną? Bo też zrozummy jedno. A jak argumentuje zresztą człowiek, którego oglądałem w tej kwestii, sztuka SI nie jest jak kolejny typ sztuki, nie? Nie jest jak kolejna szkoła sztuki. Sztuka tworzona przez SI jest sztuką tworzoną przez SI. Nie jest niczym więcej. Ona wygląda inaczej, ona może naśladować style, ale dalej jest odrębną rzeczą. I dalej opiera się właśnie na tym, że ty będziesz mieć dość chęci, żeby wklepywać kolejne zdania i precyzować ten sam, tę kolejną rzecz. To jest mechanizm, który już na wejściu jest nudny. I wiecie, ja mogę mówić to jako osoba z ADHD, nie? Która po 5 wpisaniach dość, nie? Jakby koniec mojego zainteresowania. W sensie, no ładne są te obrazki, ale relacja między moim wysiłkiem a wyprodukowanym rezultatem jest tak rozmyta, że równie dobrze mogłoby i nie być. I teraz oczekiwanie jest takie, że ktoś będzie siedział cały dzień i wpisywał zdania, słowa w ten input, żeby generować sztukę? No, po jakim czasie będziecie mieli dość? Po jakim czasie powiecie, nudzi mnie to? I to jest oczywiście tylko jedna z rzeczy, nie? Wygląda na to, że po wstępnym hypie związanym właśnie z tą generowaną sztuką, ludzie, którzy dostali stanowiska w wielu miejscach, żeby właśnie tworzyć tego typu projekty, już zdążyli się często pożegnać z miejscami pracy, które odpowiadają za wpisywanie promptów, więc nie daje stabilnego zatrudnienia. A Jeżeli chodzi o generowanie sobie, nie wiem, portretu postaci do RPG-a czy coś, no to jasne, to będzie taniej niż komisja, tak? Nie będzie taniej niż zlecenie tego artyście. Tylko po pierwsze, jeżeli jesteście osobą, która najwyżej co może zaproponować za wygenerowanie swojego portretu, to jest grosze, to znaczy, że wam przesadnie nie zależy na tym, a to znaczy, że wasza lojalność wobec dostawcy takiego produktu też będzie raczej mierna, nie? Widziałem Balenciaga, ale to dalej nic nie rozwiązuje. To dalej jest bezduszne. Spójrzcie na to w ten sposób. Ja wiem, gdzie ja z tym byłem. Jeszcze kilka lat temu. Czy lubicie oglądać reklamy? Tak? Lubicie? Jak są na YouTubie, nie wiem, w przerwie przy czymś. Pozwalacie? Pozwalacie wybrzmieć tym reklamą do końca? Tak naprawdę cokolwiek, nie? Już nawet nie pytam o adblocki, tylko pytam się w sytuacji, w której jesteście na urządzeniu, gdzie nie ma adblocka, leci reklama. Staracie się ją kliknąć jak najszybciej, żeby przeszła? Na przykład na YouTubie, czy oglądacie ją? Albo jak jest w telewizji, to siedzicie i oglądacie reklamy, czy idziecie do kibla w tym czasie, albo po kurwa chiperki, albo po cokolwiek innego. Reklamy to jest content, którego bardzo często nikt nie ogląda. I kiedy to się zmienia? Kiedy to wygląda inaczej? Ja miałem taki okres w swoim życiu, że ja na przykład oglądałem reklamy w jednym konkretnym momencie. Po Super Bowlu. Jak w Stanach był Super Bowl, to były całe bloki reklamowe, gdzie wszyscy prześcigali się w tym, żeby zaproponować jak najciekawsze reklamy. I tam jakby było dużo śmiesznych reklam, było dużo jakby takich starających się w jakiś sposób zrobić wrażenie reklam. Takich rzeczy, które albo łapią za serce, albo tego. To są te reklamy, które oglądacie. Chcecie mi powiedzieć, że tego typu reklamy bijące właśnie w sentyment, w naszą wrażliwość, że to są te reklamy, które wygeneruje SI? Chciałbym to zobaczyć.
Chciałbym zobaczyć, jak wiecie, jak SI nagra kolejną reklamę o tym, wiecie, geju Mikołaju, co było w Finlandii chyba parę lat temu. Tak? Albo tą reklamę, którą oglądaliśmy w te święta z dziadkiem, który uczył się makijażu dla transpłciowej wnuczki, wnuczka, ja nie pamiętam, nie? Tak? To są te reklamy, które jeszcze jakąś uwagę łapią, tak? Które rozchodzą się wiralem w internecie. Chcecie mi powiedzieć, że takie reklamy będzie SI generowało? Jak? Ludzie ledwo co umieją generować takie reklamy. Także spotkałem się z tą ciekawą myślą na temat kurwa stochastycznych papug i pomyślałem, że się nią z wami podzielę, bo jest to dla mnie bardzo ciekawa perspektywa. Zresztą określenie stochastyczne papugi mi się bardzo podoba. To jest trochę to, nie? Więc jakby spoko, niech sobie Balenciaga robi takie rzeczy. W sensie, wiecie, dla nich to i tak jest osiągnięcie. Być może reklama wygenerowana przez AI nie będzie tego, nie będzie oskarżana o bycie pro PDF-ową. Najzwyczajniej w świecie problem AI artu, jakby tutaj oczywiście dochodzi jeszcze kwestia licencji i praw autorskich, która jest olbrzymim problemem, tak by the way. I dochodzi też kwestia tego, że powstają kolejne jakby programy, aplikacje, usługi, które pomagają artystom upewnić się, że w bazie, którą wykorzystuje AI, nie ma ich sztuki. Że można jakby usunąć albo zablokować dostęp właśnie algorytmów do twojej sztuki. Powstają usługi, które się dokładnie tym zajmują, nie? Natomiast ktoś powiedział jeszcze jedną bardzo ważną rzecz i myślę, że to też jest bardzo interesująca myśl. To znaczy, weźcie pod uwagę jeszcze i ja myślę, że to jest super interesująca myśl. Koleś, który właśnie mówił o tym, że po prostu to będzie nudne, zwrócił uwagę też na pewien bardzo prosty problem. Problem, tak zwany black box problem, tak? Czyli problem czarnej skrzynki. Czarna skrzynka, cała idea czarnej skrzynki polega na tym, że my nie wiemy, co znajduje się w bazie tych algorytmów.
Co znaczy, i to jest gigantyczny problem, że w bazie takich algorytmów poza obrazkami małych dzieci, a mogą być też na przykład zdjęcia dowodów. I gdyby ktoś się dokopał do tych baz i wymusił na twórcach tych algorytmów pokazanie, co jest w środku, to by się nie tylko grzywnami skończyło, ale też odsiadkami. Ponieważ istnieje bardzo duża szansa, że my nawet nie do końca wiemy, ile praw łamią te algorytmy. I to jest na przykład bardzo ciekawa legislacja, która powinna zaistnieć, to powinna zaistnieć jak najszybciej, pochylająca się właśnie nad tym, nad kwestią tego, że my chcemy wiedzieć, co jest w środku, bo tam mogą być naprawdę złe rzeczy. Także ja właśnie nie wiem, na jakim etapie są rozporządzenia unijne w tej kwestii. Ale wiecie, chciałem powiedzieć, że to jest bardzo ciekawa sytuacja i powinniśmy się przygotować na to, że mogą wyniknąć kosmiczne rzeczy w związku z tym. Nieskończoności u Karoliny Dakrowa, pojedynczej nieskończoności Flawius Elej WZK i Janek oraz kto potem tak skasztanił. Dawcy pizzy, Adam Pawłowski, Rana Krzysztof Kraliński, Ewa Sadowska oraz Szefo, dawczynie kawy z ciastkiem, Michał Piotrowski, Hypatia Grub, Mefisto, Samian, Bartłomiej Bechanort, Eryk Foss, Marek W, Łukasz Puchalski, Dawid Korzeniowski, Adam Izydorczyk oraz Chrysku. Osoby dające kawę, Kropser, Jarosław Terlikowski, Borsuk Cukrowy, George Soros, Robin, Bernaba, Jasiu 2, Heinrich, Michał Szadziewski, Miku 39X, Kot Gruszka, IC, Jaka, RNTV, UDS, XLS, Adam oraz Hagdon i wreszcie dawcy herbaty, Arkadiusz Gumiński, Poczek Debos, Dziad Chmielarz, Paweł Pawlik, Antybrister, Inżynier Pilny, Empathy Master 3000, Dejmon, Hubert Mazur, Dzika Kaczka, Maciej Zieliński, Czykoły, Daru, Klusek, Adrian Wlubel, Chmisiek oraz Lakardar.
Bądźcie dla siebie dobrzy, bądźcie dla siebie dobre. Zrób coś dla siebie dobrego. Zrób coś dobrego dla babci, dla wujka, dla cioci, dla przyjaciółki, dla przyjaciela, dla osoby, którą często widujesz na przystanku autobusowym. Powiedz jej, że jest fajna. Powiedz jej, że lubisz ją widzieć. Zrób cokolwiek. Działaj, walcz. Organizuj się. Bądź spoko. Do zobaczenia.